Kiedy nędzarz umiera, a śmierć swoje proso sypie mu na przynętę, by w trumnę szedł boso. Rodzina swej ofiarnej rozpaczy korzysta, by go obuć na wieczność, bo zbyt jest ciernista. I grosz trwoniąc ostatni dla nóg niedołęgi, zdobywa buty z łyka, tak zwane trupięgi. A gdy go już wystroi w te zbytki żebracze, wówczas dopiero widzi, że nędzarz i płacze. Ja poeta, co z nędzy chciałem się wymigać, aby śpiewać bez troski i wieczność rozstrzygać. Gdy mnie w nocy okradziono, drwię z ziemskiej mi tręgi, bo wiem, że tam w zaświatach mam swoje trupięgi. Dar kochanki czy wrogów, chytra zapomoga, wszystko jedno w trupięgach pobiegnę do Boga i będę się chełpliwie przechadzał w zaświecie, właśnie tam i z powrotem po obłoku w grzbiecie. I raz jeszcze i nie raz do trzeciego razu, nie szczędząc oczom Boga moich stóp pokazu. A jeśli Bóg cudaczną, urażony pychą, wzgardzi mną jak nicością, obutą zbyt licho. Ja gniewny, nim się duch mój z prochem utożsami, będę tupał na niego tymi trupięgami. Ja gniewny, nim się duch mój z prochem utożsami, będę tupał na niego tymi trupięgami.